Siemaneczko, z tej strony Ad Najkes i witajcie w kolejnym odcinku. Jestem na innym stawie. Ehm, no i tutaj chyba będą lepsze brania. No to mamy tutaj maszynę e, losów, losuj bonus. Aha, dobrze, no dobra. Ostatnie nagrody jakieś fajne były. O, kołowrotek, ale bardzo drogi. Dobra, znaczy łowimy. Trochę poza odcinkiem łowiłem, no ale to niedużo. Myślę, że będą fajne brania dziś. Będą, o, fajna ryba leci. Sum błękitny. Doświadczenie sto dwa. No to zarzucamy dalej. Ciągniemy, duża ryba. Sum płaskogłowy, dość duża, sto trzy yy, doświadczenia. Dalej już branie, duża ryba nie będzie raczej. Teraz szczupak czarny, bardzo małe doświadczenie i cena także. O, też mała będzie ryba. Szczupak czarny to samo. Ale teraz branie. No znowu szczupak czarny. Ale teraz wzięło. Sumik kanałowy. Mhm. A, miałem wam powiedzieć, że mam tu takie coś. Za każdym złowianym rybę dostajesz cztery razy więcej doświadczenia. Przyda się, użyjemy to. No i ready, steady, go. Będzie cztery razy więcej doświadczenia, więc bardzo fajnie.
Więc szybciej nabijemy. Myślę, że dziesiąty, jedenasty dzisiaj wbijemy. No i są błękitne doświadczenia. Tak jak było, dostajemy. A może jeszcze mamy zanętę jedną? Nie mamy zanęty, ale dobrze, że mamy chociaż to. Jakbym miał jeszcze zanętę, to bym zanęcił, dopiero by było fajnie. Szczupak amerykański. Doświadczenie bardzo duże. Rzucamy. Trochę na krótko to jest, no ale nic. Bas pręgowany. Dość duży. osiemdziesiąt cztery procent mam. Niedługo dziesiąty. Fajnie, że więcej doświadczenia wpada. Znowu ta ryba. Ale branie. Chyba zmienię przynętę, bo trochę małe te ryby. Mhm. Na żywca zmienię na kulki proteinowe. Nie bierze tu na kulki proteinowe. Weźmiemy to. Myślę, że coś będzie. No i to coś dużego. Ale duże, duże doświadczenie wpadło. Mamy dziesiąty level. Jest. No i co mamy? Od, od tego do trzy i pół kilo żyłkę. Kupujemy. Co tu mamy jeszcze? Masę przynęt. Haczyk. Kupujemy. A i to tyle. Do dwóch kilo weźmiemy do, do trzech i pół kilo. Do trzech i pół. I zobaczymy jeszcze w sklepie, yy, czy jest jakaś dobra wędka. Nowa jest. A ja chyba ją mam taką. Ja mam tą za tysiąc czterysta wędkę. No to dobra, łowimy dalej. Czas leci na tym, więc Może następny odcinek bierzemy w turnieju jakiś udział. Do dwunastego levela tak najlepiej brać, żeby nie przegrać też. Jakieś te drugie miejsce zająć. Najlepiej w pierwszej dziesiątce być. Ale duże doświadczenia mamy. Chyba właśnie tak, chyba właśnie zrobię, że na następnym odcinku będzie właśnie mm, będziemy uczestniczyć w turnieju i będziemy daną rybę łapać. Ale teraz słaba znowu ta chyba pewnie ryba. No jasne. Nie wiem, czy nie zmienić przynęty. Chyba zmienię tą przynętę, ponieważ szkoda czasu na to. O, ta ryba, no lepsza. Ciągniemy. Rekord ryby mamy. Mm, bardzo dużo doświadczenia. Dobrze, taki była ryba, no i dalej. Nie ma dużo. Chciałbym rekord zrobić jakąś taką cztery kilo. A nie chce mi taka wziąć. Taka duża, żeby była. Znowu ta ryba. Teraz mogłaby wziąć jakaś inna. Fajna, fajną jakąś taką większą. Szkoda, że tutaj nie można łowić na kulki proteinowe.
Byłoby fajnie. No znowu ta ryba, no. Nie wiem, o, użyję to ostatni raz, bo jest jedno tylko. No jest, no i coś małego. No wiadomo było. Wzięła ta sama. No i trzeba wybrać przynętę, weźmiemy kukurydzę. Nic dużego. Znowu ta ryba. No nie no, prześladuje mnie. Znowu jakaś mniejsza. Nie no, chciałbym mieć jakieś jedno porządne branie. Mocne takie. Ach, może weźmiemy na żywca małego. Chyba lepsza będzie ryba na żywca niż tutaj. O, jest jakaś lepsza. Okoń żółty. Ty, no, dość duże doświadczenie. O, takich ryb chcę się spodziewać. O, nowy rekord ryby. Tego właśnie się spodziewałem. Bardzo, bardzo duża, duży, dużo doświadczenia wpadło. Ciężko ją było holować. Chwila skupienia. O, teraz jeszcze większa. No jeju, ta ryba była duża. Teraz większe biorę jakieś. Mocne branie. Szczupak amerykański, nowy rekord. cztery kilo. Mamy bardzo dużo doświadczenia. dziewięćset trzydzieści trzy. cztery kilo, aż trzysta dziewiętnaście gram. I dalej mamy rekord. To nie jest duża ryba.
Ciągniemy ją. Ciekawe, co tam będzie od jedenastego. Może wędka to kupimy na sto procent. Szczupak amerykański. O, on ma bardzo dużo doświadczenia. Bardzo dużo. Normalnie jestem zachwycony, że tyle doświadczenia wpada przez to coś. Dobre to jest bardzo. A to chyba za, yy, jak ma się w, w tym turnieju od jednego do trzeciego miejsca, od pierwszego do trzeciego, to się chyba dostaje właśnie. Tak myślę. To jest bardzo dobre i zanęty oczywiście. Na największe. Sum błękitny. Duże doświadczenia też. Mamy bardzo dużo kasy. dwa tysiące siedemset dziewięćdziesiąt jeden. Szczupak czarny, sześćset cztery doświadczenia, dużo. No i jedenasty level. sto tych. Mamy, o, wędkę do pięciu kilo, chyba ją zaraz kupię. Do pięciu kilo, tam gdzie ona jest. Sklep. A jednak jej nie mogę kupić, nie wiem czemu. Wędka do dwudziestu kilo, taka by mi się przydała. <laughs> Żyłki yy, nie ma nowej, do trzech i pół. Haczyki jest nowy. Do trzech i pół, wow. Więc nic. Ale branie ciągłe.
Nowy rekord mamy. Bardzo, nic nie mówiłem, bo chciałem bardzo tą rybę wyciągnąć. No i skończyła się przynęta. Może użyjemy tego? Nie, nie, nie bierze na to. To chleb nic dobrego nie przyniesie. No spróbujmy, zobaczymy. Jak odblokowało nam do trzech i pół kilo, to tamta do pięciu chyba już mo- mogę ją kupić, myślę. Ojej, przedobrzyłem. Nie mogę jej jednak kupić, chętnie bym kupił. A zaraz ona chyba kosztuje sześć tysięcy. To jej nie kupię. Kosztuje za dużo. Ale dziwna ryba. No, jakaś dziwna ryba znowu wzięła. Chleb może zmienimy na, na to. Widzimy, że to już się kończy. Bardzo źle. O. A, ale ryba? Dowbosz. Ale doświadczenia myślę, że jeszcze tak. Tak, dostałem to doświadczenie większe. No nie, nie złapałem tej ryby. A więc to wszystko w tym filmiku. Yy, połów był całkiem udany, nabiliśmy jedenasty level. Wszystko fajnie. Trochę kasy brakuje nam na nową wędkę, ale i tak dobrze. Dziękuję za uwagę. Cześć.